No siemandero, wiem, tęskniście. Mamy tutaj powrót do korzeni, czyli opening, klasyczny opening. Najbardziej klasyczny opening, jaki można zrobić, <laughs> czyli opening jajka z niespodzianką. Jedyną modyfikacją, którą wprowadziliśmy w tym materiale, jest to, że robimy to w rękawiczkach motocyklowych polskiej dobrej marki Shima. Cholera jasna, powiem wam. Pierwszy raz ktoś otwiera jajko z niespodzianką. O! Jest, udało mi się coś. O, jest czekolada, niespodzianka, tutaj logo się przerwało. Patrzmy, nagrajmy to na slow-mo. Kurde, i papierek odlatuje, w ogóle cuda się dzieją. W rękawicach takich Shimy to tak się dzieje. Ja sobie, jajka jak się rozbija, no. Centralnie. I mamy całkiem dobrą Kinder Bueno czekoladę. Jeszcze kruszymy, zostawimy dla ptaszków. Wow. No się śmiejecie, ale ja to robię w rękawiczkach motocyklowych, co nie? Jest. O, o, teraz widzowie, co to będzie? Obstawiajcie, wpiszcie w komentarzach. Macie na to jedynie... Co to może być? Ja na razie nie mam zielonego pojęcia. O, jeszcze jest instrukcja do tego. No nie, otwarcie instrukcji w rękawicach to jest dopiero prawdziwe wyzwanie. Ale... Dobra, o, jest cała kolekcja. Nie no, Psi Patrol, to ja już wiem, co to jest. Paw Patrol. Lubicie? Piszcie w komentarzach, kto lubi Psi Patrol. I no to jest pewna forma. O, jaki ładny. A jego się składa. O, ale trudne zadanie, słuchajcie. Prawdziwie trudne jak klocki Lego. Od razu przyszło złożone, niesamowite. Niesamowite. Sprzedawać zabawkę do złożenia, która jest złożona. To jest naprawdę kozioł. Marketing na najwyższym poziomie. Dobra, tylko tu trzeba trafić tego psa. Ty, no teraz to sobie zrobiłem. Było złożone, to zepsułem. Dobra, no chyba, że... Dobra, wy będziecie na pewno lepiej wiedzieć. Piszcie w komentarzach, jak to cholerstwo złożyć. Trzeba podejść systemowo do tematu, czyli nie mam zielonego pojęcia jak. Nie mam... O, coś tu i tu. Ty, to jest trudniejsze normalnie. O! Weszło! Dobra. No, niech to pięciolatek wsadzi, to ja polecam. To jest gorsze niż wymiana żarówki w Toyota Corolla z 2005 roku. Szczególnie po stronie z akumulatorem. Sprawdźcie sobie temat. Bomba, polecam, 5 godzin zabawy. No, fajny, fajny taki piesek, tu już cała kolekcja, przypomnijmy. No, to trzymajcie się, częstujcie się generalnie, proszę. Tu.